Jeden z ostatnich sondaży wskazuje, że ponad sześćdziesiąt trzy procent pracowników obawia się, że narzędzia A I mogą odebrać im miejsca pracy w ciągu najbliższych pięciu lat. Sto lat temu ludzie nie mieli takich problemów. Pracę mogła odebrać im co najwyżej małpa. Zaraz, zaraz, co? Zacznijmy lepiej od początku. James White był sygnalistą pracującym w okolicach roku tysiąc osiemset osiemdziesiątego dla służb kolejowych w Cape Town Port Authority w Republice Południowej Afryki. W tamtym okresie nastąpił szybki rozwój kolei w Południowej Afryce, ściśle związany z odkryciami surowców naturalnych, takich jak diamenty i złoto. Te odkrycia przyczyniły się do szybkiego rozwoju gospodarczego oraz napływu europejskich osadników. W odpowiedzi na rosnące zapotrzebowanie na transport, sieć kolejowa była intensywnie rozbudowywana, łącząc kluczowe regiony kraju. Wspomniany James White nosił pseudonim Jumper, czyli po polsku skoczek, ponieważ miał zwyczaj wskakiwania między wagony kolejowe, nawet gdy pociągi były w ruchu. Takie zachowanie jest z oczywistych względów odradzane. Zresztą przekonał się o tym sam Jumper. Stracił obie nogi poniżej kolan, gdy pewnego razu upadł podczas skoku między wagonami. Na szczęście przeżył ten wypadek. By móc się poruszać, wykonał sobie dwie drewniane protezy i kontynuował pracę na kolei. Ale wiadomo, nie odzyskał dawnej sprawności, co rzutowało na jego życiu prywatnym i zawodowym. Pewnego dnia Jumper poznał nowego przyjaciela, którego nazwał Jack. Jack był bardzo bystrym stworzeniem i pomagał mu nie tylko w poruszaniu się, ale także w codziennych obowiązkach domowych. Warto jednak wspomnieć, że Jack był pawianem, a dokładniej pawianem niedźwiedzim. Jest to jeden z największych naczelnych, a ponieważ ten gatunek jest rodzimy dla R P A, jego obecność tam nie była niczym dziwnym. Jumper spotkał Jacka, gdy ten prowadził wóz zaprzężony w woły na targu w południowej Afryce. Był pod wielkim wrażeniem umiejętności zwierzęcia, więc zapytał właściciela, czy mógłby go kupić, aby mu pomagał. Jumper nabył Jacka, a pawian zaczął pomagać mu w codziennym życiu. Jack towarzyszył Jumperowi wszędzie, także w pracy. Z czasem inteligencja pawiana naprawdę zaczęła się ujawniać. Nauczył się obsługiwać nastawnicę. W tamtym czasie pociągi powiadamiały sygnalistów za pomocą określonej liczby gwizdów, a w odpowiedzi zmieniano tor. Jack zaczął zauważać, po jakich gwizdach które dźwignie nastawcze należy przesunąć i wkrótce sam zaczął je obsługiwać. Jack był bardzo bystry, a jedyne, czego oczekiwał w zamian za swoją pracę, to jedzenie i alkohol. Tak, uwielbiał pić, był pijanym pawianem sterującym ruchem kolejowym. Pewnego dnia przełożonych Jumpera doszły słuchy, że ma on nowego asystenta, ale nie przyszło im nawet do głowy, że nie jest to człowiek, więc nikt się tym nie przejął. Aż do czasu, aż jeden z pasażerów złożył skargę, że małpa obsługuje zwrotnicę. Tego było już dla kierownictwa za wiele. Pawian obsługujący kolej? Nie na mojej zmianie. Czy to oznacza, że Jack stracił pracę?
Wręcz przeciwnie, po namowie Jumpera kierownictwo postanowiło przetestować Jacka, aby sprawdzić jego umiejętności i ku ich zaskoczeniu nie pomylił się ani razu. Wszyscy byli pod ogromnym wrażeniem. Nie dość, że pawian pomagał niepełnosprawnemu pracownikowi, to jeszcze wykonywał swoją nową pracę prawidłowo. Nie tylko zdecydowano, żeby nie robić małpie problemów, ale przyznano jej nawet wynagrodzenie, dzienną pensję w wysokości dwudziestu centów oraz pół butelki piwa tygodniowo. Jumper i Jack tworzyli świetny zespół. Pawian pracował na kolei przez dziewięć lat, aż do śmierci w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku z powodu komplikacji związanych z gruźlicą. Jumper był zdruzgotany jego stratą. Co ciekawe, praktycznie wszystkie źródła podają, że Jack nigdy nie popełnił błędu podczas swojej pracy. Dziś jego czaszka jest przechowywana i wystawiona w muzeum w R P A na pamiątkę dla przyszłych pokoleń. Jeśli podobał Ci się ten film, obejrzyj sobie kolejny. Sądzę, że też Ci się spodoba.